Dwieście trzydzieści dwa tysiące osób niepełnosprawnych pracuje dzięki dofinansowaniu ich płacy przez PFRON, na który wpłacają firmy niezatrudniające osób niepełnosprawnych. siedemdziesiąt cztery tysiące z nich to osoby najciężej poszkodowane, niewidome, chorujące psychicznie, upośledzone umysłowo, z epilepsją. Prawie połowa z tych osób została zatrudniona w ostatnich czterech latach, gdy wprowadzono zmiany w prawie umożliwiające udzielenie ulg we wpłatach na PFRON. Dzięki zmianom kilkadziesiąt tysięcy osób niepełnosprawnych jest zatrudnionych na umowę o pracę. Mają ubezpieczenie, opiekę zdrowotną oraz prawo do urlopu. Ich praca jest elementem rehabilitacji. Istnieją plany zmiany prawa, przez co kilkadziesiąt tysięcy najciężej poszkodowanych osób niepełnosprawnych może stracić pracę. Stań w ich obronie. Daj im swój głos.